Szóstego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Okręgowa Izba Radców Prawnych w Warszawie obchodziła podwójne święto. W rocznicę przyjęcia przez Sejm ustawy o radcach prawnych, czyli Dzień Radcy Prawnego, Izba Warszawska przyjęła w swoje szeregi nowych członków samorządu radcowskiego. trzystu pięćdziesięciu prawników po latach wytężonej pracy zdało egzamin zawodowy, kończąc tym samym jedną z najbardziej wymagających aplikacji w kraju. Tegoroczna zdawalność wśród aplikantów Izby Warszawskiej na egzaminie radcowskim, którzy ukończyli szkolenie w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, sięgnęła poziomu osiemdziesięciu dziewięciu procent. To powód do dumy i wyróżnienie samych zdających. To także niepodważalny dowód na skuteczność i profesjonalizm kadry szkoleniowej stołecznej aplikacji radcowskiej. Tradycyjnie ślubujący mogli celebrować swój triumf razem z najbliższymi. W uroczystości brali udział także nieformalni bohaterowie uroczystości. Ci, którzy wspierali nowych radców prawnych przez trzy lata ciężkiej pracy i wyrzeczeń, które dziś przełożyły się na ogromny sukces, czyli uzyskanie uprawnień zawodowych radcy prawnego. Pani dziekan pogratulowała byłym aplikantom między innymi dobrych wyników na egzaminie zawodowym i podkreśliła, że wyzwanie, jakiego się podjęli, odbywając aplikację radcowską, było szczególne, albowiem czas, w którym przygotowywali się do wykonywania zawodu, zbiegł się z okresem trwania pandemii, która odcisnęła znaczące piętno na wszystkich dziedzinach życia, także na formie kształcenia przyszłych radców prawnych.
Zdaliście świetnie bardzo trudny egzamin. Egzamin radcowski jest wyjątkowo trudnym egzaminem. Myślę, że wybraliście doskonale swoją drogę zawodową. Skończyliście wyjątkową aplikację, niełatwą aplikację. Życzę wam, żeby wykonywanie zawodu sprawiło wam wiele satysfakcji.
Zgodnie z tradycją w uroczystym ślubowaniu radców prawnych wzięli udział przedstawiciele zawodów prawniczych, administracji rządowej oraz środowiska akademickiego, w tym między innymi prezes Krajowej Rady Radców Prawnych Włodzimierz Chróścik, który pogratulował ślubującym zdobycia uprawnień zawodowych i wyraził pewność, że są przygotowani, by rozpocząć nowy, samodzielny etap kariery prawniczej.
Tą datę będzie łatwo zapamiętać, bo wy świętujecie podwójnie. szóstego lipca Dzień Radcy Prawnego i szóstego lipca dzień waszego ślubowania.
Dzień, w którym kończymy pewien etap waszej drogi zawodowej. Przeszliście przez tutaj wspomnianą trudną aplikację, zdaliście trudny egzamin, będziecie wykonywać wkrótce wymagający zawód radcy prawnego. I pamiętajcie o tym, że samorząd to jesteśmy my i to, jest, i to jesteśmy my wszyscy, którzy są na tej sali, wszyscy, którzy mają te uprawnienia radcy prawnego i od tego, jak zachowujemy się na co dzień, jak wykonujemy zawód, jak wspieramy ten samorząd, zależy też to, jak wygląda nasz wymiar sprawiedliwości. Wy rozpoczynacie wykonywanie zawodu w trudnym okresie, ale wiem, że doskonale sobie z tym poradzicie, bo do tego jesteście świetnie przygotowani.
O zaletach bycia członkiem społeczności radcowskiej, ale i zadaniach, do jakich zobowiązani są radcy prawni, mówił wiceprezes Krajowej Rady Radców Prawnych Zbigniew Tur.
Pamiętajcie o tym, że wtedy, kiedy ponad cztery lata temu podjęliście decyzję, że podchodzicie do egzaminu, jak widać, zdaliście ten egzamin wstępny i co więcej, zdaliście ten trudny egzamin końcowy. On daje wam szerokie możliwości wykonywania zawodu, ale również i narzuca odpowiedzialność. Odpowiedzialność za sprawę, odpowiedzialność za interes osoby, którą reprezentujecie.
Ślubowanie radców prawnych to przede wszystkim święto nowych członków samorządu radcowskiego. Dlatego uroczystość nie mogłaby się odbyć bez bohaterów tego wydarzenia. W imieniu wszystkich ślubujących głos zabrała przedstawicielka ślubującego rocznika pani Diana Piątek.
Dziękujemy także naszym patronom za dobre rady i wsparcie, naszym rodzicom, rodzinom i przyjaciołom. A także dziękuję serdecznie Wam, kochani, za te ostatnie trzy lata, za masę wspaniałych wspomnień. No i do zobaczenia. Do zobaczenia w kancelariach, na salach sądowych, na balu radcy prawnego. Udało nam się! Woo! Dziękuję!
Po przemówieniach przyszedł długo wyczekiwany czas na uroczyste wypowiedzenie słów roty ślubowania radcy prawnego.
Bardzo proszę, żeby Państwo powstali, a ślubujących proszę o to, żeby powtarzali za mną. Ślubuję uroczyście w wykonywaniu zawodu radcy prawnego przyczyniać się do ochrony i umacniania porządku prawnego Rzeczypospolitej Polskiej, Obowiązki zawodowe wypełniać sumiennie i zgodnie z przepisami prawa. Zachować tajemnicę zawodową. Postępować godnie i uczciwie, kierując się zasadami etyki radcy prawnego i sprawiedliwości. Dziękuję bardzo. Jesteście radczyniami prawnymi, radcami prawnymi od tego momentu.
Tradycyjnie po odbiorze przyrzeczenia od nowych radców prawnych na scenę zaproszono osoby, które najlepiej zdały egzamin zawodowy lub mogły pochwalić się najwyższą średnią ocen z aplikacji radcowskiej. Prymusi otrzymali w prezencie radcowskie togi od Izby Warszawskiej oraz zestawy upominków ufundowanych przez wydawnictwa C H Beck i Wolters Kluwer Polska. O emocjach, jakie towarzyszą ślubującym oraz o wrażeniach po ukończonej aplikacji radcowskiej opowiedzieli nam sami ślubujący.
Najbardziej wymagająca aplikacja w całej Polsce, nawet jeżeli chodzi o adwokatów i radców prawnych. Było warto, teraz ta satysfakcja jest po prostu podwójnie większa.
Ogrom pracy, najpierw studia, potem właśnie trzyletnia aplikacja, egzaminy wstępne, zawodowe, e, ogrom pracy, ogromna duma i szczerze mówiąc podczas ślubowania to e, kamień z serca spadł, że to już w końcu się wydarzyło i że się udało i po prostu jest osiągnięcie.
Jest to kłębek różnych uczuć, emocji, zaczynając od tych dobrych, czyli radość, szczęście, satysfakcję, poprzez wzruszenie, wdzięczność oraz dumę z tego, że w końcu będę mogła nosić ten niebieski kolor i go godnie reprezentować, a także by świadomość tego, że otwierają się przede mną kolejne drzwi do kariery zawodowej.
Dzisiaj przyjęłam ślubowanie od trzystu pięćdziesięciu bardzo szczególnych osób. Radczyń prawnych, radców prawnych, którzy zasilą szeregi Okręgowej Izby Radców Prawnych w Warszawie. Bardzo szczególne pokolenie. Pokolenie składające się z osób, które mają bardzo wyrazistą osobowość. Pokolenie osób, które zaczęły aplikację w bardzo trudnych warunkach, przy nauczaniu hybrydowym, a skończyły ją z rewelacyjnym wynikiem. Życzę wszystkim osobom, od których dzisiaj przyjęłam ślubowanie, które zaczynają nowy etap w swojej pracy zawodowej, żeby zawsze z radością, szacunkiem nosili niebieskie żaboty. Niebieski to kolor szczęścia. Wszystkiego dobrego.
Swoje gratulacje dla świeżo upieczonych radców prawnych złożyli także przedstawiciele Krajowej Rady Radców Prawnych, prezes K R R P Włodzimierz Chróścik oraz wiceprezes K R R P Zbigniew Tur.
To bardzo ważny dzień i wiele zmienia w życiu radcy prawnego. Od dziś działamy, podpisujemy pisma na własny rachunek. Sami ponosimy odpowiedzialność za to, co robimy. Aplikanci Izby Warszawskiej są do tego świetnie przygotowani. Życzę wszystkim zadowolenia z wykonywanego zawodu i satysfakcji z codziennej pracy.
Szóstego lipiec, podwójne święto. Święto dla trzystu pięćdziesięciu nowych radców prawnych, którzy złożyli ślubowanie. Szóstego lipiec, rocznica uchwalenia ustawy o radcach prawnych. Nasi młodzi radcy muszą z wieloma rzeczami, z wieloma tematami się borykać. Muszą też walczyć o to, żeby nie zostać cyberwykluczeni, bo cybernetyka coraz bardziej wchodzi również w nasz zawód. Ale jak to powiedział jeden z aplikantów, też kończących aplikację, my, hybrydziątka, z wszystkim sobie damy radę. Także tego Wam, drodzy moi, serdecznie życzę. Dawajcie sobie radę przez kolejne lata wykonywania zawodu. Cieszcie się tym zawodem. Dziękuję.
Ślubowanie radcowskie to jedno z najważniejszych wydarzeń w samorządowym kalendarzu i szczególna chwila w życiu każdego radcy prawnego. To symbol dojrzałości zawodowej prawnika, której wyrazem jest toga z błękitnym żabotem. I jesteśmy dumni, że do nas dołączyliście.